Święcenie pokarmów, zajączki, jajka, pisanki i lanie wodą. Tradycje świąt wielkanocnych są mocno zakorzenione w naszym społeczeństwie i trzeba przyznać, trudno byłoby z nich zrezygnować. Triduum Paschalne jest najważniejszym świętem w liturgii Kościoła katolickiego, przy tym niezwykle kolorowe i rozbudowane, jeśli chodzi o obrzędy związane z ludową tradycją. Najpierw Niedziela Palmowa związana z wjazdem Chrystusa do Jerozolimy. Niegdyś palmy, które zabierano do kościoła, były robione w domach, a do ich produkcji używano roślin, które przetrwały zimę, np. bukszpan, tuje i cis. Ozdabiano je sztucznymi kwiatami. Tuż przed świętami obowiązkowo przygotowywano pisanki. Jak się to kiedyś robiło, mogły zobaczyć i same spróbować dzieci, które uczestniczyły w warsztatach wielkanocnych zorganizowanych w Zamku Piastowskim.
Mówcie teraz tych jajek.
Pisanki były przygotowywane ręcznie, a kolory pozyskiwano z natury.
Barwników, jakich używa się dzisiaj do barwienia jajek, no to są barwniki syntetyczne. W czasach, powiedzmy, minionych używano barwników naturalnych. Pozyskiwano je w sposób naturalny. Zbierano korę na przykład olchy i gotowany wywar dawał kolor czarny. Oziminę zrywano, robiono z niej wywar, która dawała piękny kolor zielony. No, tradycyjne zdobienie to łupiny od cebuli.
Wszystkie te elementy to symbole, które mają ścisły związek z obchodzonymi świętami. Wczoraj wierni uczestniczyli w nabożeństwie wielkoczwartkowym.
Pamiątka też pojmania Jezusa i przeżywamy to po liturgii wielkoczwartkowej. Przechodzimy w symboliczny sposób z Najświętszym Sakramentem do ciemnicy. Jest to więzienie, które symbolizuje pojmanie Jezusa.
Dziś Wielki Piątek, czyli adoracja Grobu Pańskiego i tajemnica skazania na śmierć oraz męki Chrystusa na krzyżu. Sobota to dzień Wigilii Paschalnej.
Wigilia Paschalna to jest misterium najważniejsze w liturgii Kościoła rzymskokatolickiego, w ogóle u chrześcijan. Świętowanie Zmartwychwstania Pańskiego. Rozpoczyna się liturgią światła, później bardzo obfita Liturgia słowa, która przypomina nam o Bogu, który opiekował się narodem izraelskim.
A w niedzielę rodzinne spotkania przy wielkanocnym stole. Polską tradycją było spożywanie najpierw pokarmów poświęconych, a następnie przygotowanych potraw, w których przeważały przede wszystkim mięsa i ciasta. Nie mogło zabraknąć świątecznej babki.
Mazurek, na pewno, biała kiełbaska.
To z posiłków, a z takich obrzędów rodzinnych gdzieś jedziecie, coś robicie?
Co jeszcze? Tak.
Jak to wygląda?
No, rodzinnie. Zazwyczaj do rodziców się jedzie, do dziadków. Jak się ma oczywiście.
To tak, żeby w domu nic nie robić?
Nie, no w domu też robimy oczywiście. Jak najbardziej. Święconka.
A co?
Przede wszystkim. Lany poniedziałek. Bardzo fajne.
Właśnie, a wróćmy jeszcze do Niedzieli Palmowej. Palma też była przygotowana na Niedzielę Palmową?
Tak, oczywiście. Była. Jak najbardziej.
Dzieci przyjeżdżają i trzeba szykować na święta, żeby coś było.
Czyli tak pani mało optymistycznie, pani patrzy, jak się zbliżają święta.
Nie, no jestem. Nie, no wie pan, no szykuje się wszystko tak, jajka, no kiełbasa, no tak, barszcz biały, no tak, żeby wszystko było przyszykowane, nie? Bo dzieci czekają, żeby coś zawsze mama nowego przygotowała.
A jak to wygląda, jeżeli chodzi o zwyczaje? Pisanki na przykład. Maluje pani jeszcze z dziećmi, czy już nie?
Oczywiście, nie, no dzieci to mam duże, jeden 40, drugi 30 lat, to wie pan. <laughs> Ale
To może wnuki w takim razie.
wnuczkę mam tylko jedną, ale no przeważnie wie pan, co lubimy w cebuli i później drapiemy, nie? No takie tradycyjne.
No wyjątkowy, bo z rodziną się spędza.
To ile dni w zasadzie już od soboty, czy od niedzieli? Czy niedzielę, poniedziałek?
Od soboty, niedziela, poniedziałek.
Jakie zwyczaje i jakie takie obrzędy związane z tradycją przy tym święcie są obchodzone?
No w sobotę na pewno święcenie jajek, no w niedzielę no, śniadanie z rodziną, no a w poniedziałek to lanie wodą.
Właśnie, ale to tak w sposób taki symboliczny, czy wiadrami?
Nie no, symboliczny, tam mała psikawka i żeby tą tradycję podtrzymać, to tak, takie lanie.
A co na tym śniadaniu zazwyczaj, jeżeli chodzi o posiłki? I w ogóle jak wygląda takie śniadanie? Po prostu siadacie i jecie, czy?
Nie, no to jest święconka. Najpierw święconkę bierzemy sobie na talerzyki, składamy sobie świąteczne życzenia i wszyscy szczęśliwi są i jemy.
Wojna na jajka?
Też jest, tradycja jest podtrzymywana, córcia też jest zadowolona, bo dużo jajek bije.
W niedzielę jest rodzina, przyjeżdżają i się cieszymy z tego, że jesteśmy razem w zdrowiu.
Pani musi wszystko szykować?
Wspólnie, rodzinnie. Mam dwie córki cudowne, które mi pomagają także.
A jak z pisankami na przykład? Czy ta tradycja kiedyś siadało się w domu i zawsze przed świętami?
Pisankami zawsze zajmują się moje dzieci.
A to robią cały czas jeszcze te pisanki?
Próbują.
W jaki sposób tam gdzieś ręcznie dziergają, czy tylko wrzucają do koloru i tylko tyle?
Wyrzucają do koloru, czasami woskiem jeszcze. Coś tam próbują robić, ale już zanika ta tradycja.
Czas świąt był także momentem informowania wybranej kobiety czy mężczyzny o swojej sympatii. Odbywało się to m.in. przez symboliczne uderzenie witką wierzbową. Wiele z tych elementów tradycji obchodzenia świąt wielkanocnych zostało już zapomnianych. Część przetrwała. Czy warto je kontynuować i do nich powracać?
Społeczeństwo bez tradycji nie jest narodem. Musimy to kontynuować, trzeba to przekazywać następnym pokoleniom, szczególnie teraz, kiedy tak wielu ludzi młodych wyjeżdża, emigruje. I warto by było, żeby jednak pamiętali o tym. To dlatego są te warsztaty zorganizowane, po to, żeby od najmłodszego, powiedzmy, pokolenia, tak jak ja, powiedzmy, miałem to szczęście, że jako dziecko, z różnym skutkiem oczywiście to było, uczyłem się tego. I należy wręcz kontynuować, kultywować, przekazywać, bo przestaniemy funkcjonować jako naród, jako społeczeństwo.
Mieszkańcy gminy są podobnego zdania.
Wszyscy tak troszeczkę odchodzą od tego, ale jak najbardziej, jak najbardziej. Tak zostałam wychowana i myślę, że tak będę też przekazywać moim dzieciom to.
Dla mnie najważniejszy jest Kościół i msza święta, a resztę to tradycja taka tradycją, nie?
Właśnie, a tradycja?
No niech
Przy okazji.
To jest,
będzie, no
Przy okazji
czyli to jest...
zawsze coś tam.
margines, przy okazji.
No właśnie.
A to jest niepotrzebne zupełnie.
No nie to, że niepotrzebne, no niech tam będzie, będzie weselej, ale...
Powiem szczerze, że trzeba podtrzymywać, wpajać to młodzieży, bo młodzież teraz jest tak bardziej komputerowo i nie trzyma się tej tradycji, tak jak my się te trzymamy, jak nas rodzice wychowali w tej takiej przekonaniu świąt, że święta to jest czas dla rodziny i dla nas.
Raczej powinny być podtrzymywane i przekazywane młodszemu pokoleniu. Tak uważam.
O potrawy chciałem jeszcze zapytać, co tam się pojawia podczas śniadanka i czy na początku jest wojna?
Są serniki, są baby. U mnie jajka wiszą na drzewkach w ogrodzie. To jest taka moja rodzinna tradycja.
O to może dzieci na początku dnia wychodzą i szukają może prezentów takich od zajączka, czy nie, czy tej tradycji już
Już mam większe dzieci, ale też szukają.
szukają zawsze to u pani w domu było?
Zawsze.
No to ciekawe, bo to nie w wszystkich domach jednak się pojawia, żeby w ogrodzie gdzieś jakieś prezenty.
Znajdują. Jak dobrze poszukają, to znajdują.
Podstawowym nośnikiem przekazu tradycji jest dom i najbliższa rodzina. Te święconki, wymiar duchowy.
Przede wszystkim spotkanie z rodziną, to przyjazd dzieci, które z reguły, powiedzmy, w tej chwili mieszkają w różnych i częściach Polski, i w różnych częściach świata. To się nagle wszystko skurczyło, znaczy rozrosło się w ten sposób, że dużo młodych ludzi wyjeżdża.
Ale jednak mimo wszystko na święta wracają, niezależnie od tego, czy kultywują, czy nie, ale jednak jest to taki moment, kiedy oni przyjeżdżają do tego domu rodzinnego.
Z okazji Wielkanocy redakcja Krośnieńskich Wydarzeń składa Państwu najserdeczniejsze życzenia zdrowych, rodzinnych i ciepłych świąt.